Co pieseczek chce? Jak pieseczek się czuje? Co, Nikośku? Co tam robisz? Co robisz tam? Niko, co ty tam robisz? No chodź do mamunci. Chodź do mamuni. No chodź. No nie śpij tam, chodź do mamuni. Chodź do mamunci. Nie? Dlaczego nie? Nikuś, dlaczego nie chcesz? Niko. Chodź do mamuni, mamunia potuli. Chodź, mamunia. Mamunia potuli, chodź. No chodź. No chodź. Bądź dobry piesek, ładny. Chodź, Nikolku. Nikolek. Chodź. Chodź. Chodź do mamunci, mamuncia lubi. Chodź. Niko. Chodź tutaj. Ty śpiący jesteś. Jesteś śpiący. Jesteś. Zasypiasz już. Zasypiasz, Niko. Chodź tutaj, chodź. Wyjdź stamtąd. Chodź, maluni. No chodź. Mały, chodź tutaj. Chodź, Niko. Chodź. No chodź. No proszę. No proszę. Proszę. No proszę, pieska. No to nie.